No, wszyscy fani Marvela, dzisiaj mamy porządny odcinek. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner, witam was w majowych unboxingach. Tak, wiem, mamy czerwiec. Oj, nie, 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 mamy lipiec. Tak, wiem, że mamy małe opóźnienia na kanale, ale powoli nadrabiam. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o moich planach, to zapraszam was na oddzielny film. Tutaj się nie będę rozgadywać za dużo. Zapraszam. Zajmujemy się tymi majowymi, aczkolwiek nie do końca, ponieważ część dostaw Egmontu... Egmont nawet nie dał mi szansy, żeby zrobić ich unboxingi w maju. Nie to, żebym zrobił, zdążył, ale <laughs> w każdym razie niektóre z komiksów, które będę dzisiaj prezentować, miały premierę w maju, a niektóre miały premierę w czerwcu. W poszczególnych przypadkach będę to rozróżniać, ale, bo powiedziałem przed chwilą o Egmoncie, ale to nie jest 100% prawdy o dzisiejszym odcinku, ponieważ możecie już widzieć przed sobą, że mamy na talerzu też komiksy Marvela od Muchy. Tak, dzisiaj mamy całe dwa komiksy od Muchy, czyli X-Men Era Apokalipsa, Deadpool, Czerń, Biel i Krew, Avengers, Wojna Światów, sama Wojna Światów, Daredevil Marka Waida oraz Thor J. Michaela Straczyńskiego. I zanim zaczniemy ten odcinek, Jezus, to było strasznie youtuberskie i cringe'owe. W każdym razie muszę wam przypomnieć, bo to jest moim youtuberskim obowiązkiem, że jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to kliknijcie w ten piękny czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco albo z małym opóźnieniem, jeśli chodzi o unboxingi komiksów. Teraz brniemy z komiksami z przełomu maja i czerwca. W najbliższych dniach będzie tego więcej. Tak, wiem, że nie ma kolekcji waszych. Tak, wiem, że nie ma tygodniczków. Przepraszam. To wszystko nadejdzie, ale dużo innych rzeczy teraz się dzieje. Jeśli obserwujecie nas na Hype Trainie, to wiecie. Więc priorytetem na tym kanale są jak zwykle unboxingi i prezentacje komiksów, a cała reszta to jest dodatek, ale nie bójcie się, nic nie zniknie, nic nie umknie, wszystko jest i kiedyś zostanie ogarnięte. Dobrze, zacznijmy od tej ery Apokalipsa. Ja wam powiem od razu, nie jestem za bardzo X-Menowym gościem, ale kupuję Marvele. Nie wiem, czy kiedyś, myślę, że kiedyś pokazywałem wam na kanale któryś z tomów ery Apokalipsa. O, dzisiaj naszykowałem sobie śmietnik nawet. Tak, zaczniemy teraz od Muchy, więc mamy w sumie dwa największe, no przynajmniej jeśli chodzi o wymiary komiksy, a później będziemy przechodzić do tych Egmontowych. Na początku mamy X-Men Era Apokalipsa, księgę czwartą. Tak wygląda grzbiet. W każdym tomie grzbiet różni się kolorem, różni się wzorkiem i tak pomimo tego, że to jest jedna ta sama seria, to grzbiety różnią się między sobą kolorem. Chyba drugi był niebieski, pomarańczowy, nie jestem już w tej chwili pewien, ale w każdym razie tak się prezentują tomy trzeci i czwarty. W środku czwartego tomu znajdziecie 256 stron komiksu.
Czyli troszkę więcej niż w przypadku tomu trzeciego, w którym było 230 stron, tak jeśli się nie mylę, 230 stron. Cena za to trochę podskoczyła. To jest wasza daily przypominajka, że papier drożeje i ceny wszystkiego drożeją, a że komiksy Muchy ogólnie nigdy nie były jakieś specjalnie, specjalnie najtańsze, to tym razem mamy komiks z ceną 139 zł. Poprzedni tom kosztował 119 zł, więc złotówka na stronę. <laughs> Jezu, wiem, to okrutnie brzmi, ale nie patrzcie na to pod tym względem. W każdym razie oprawa twarda, śliska, błyszcząca, taka, wiecie, taka matowa, ale bez folii soft touch, ale nie jest też błyszcząca, nie jest taka, nie wiem, nie odbija za bardzo światła, raczej je rozprasza, więc można powiedzieć, że jest matowa, taka po prostu śliska, defaultowa, jak na przykład komiksy DC wydawane przez Egmont w twardej oprawie. Na grzbiecie, tak jak zwykle w przypadku komiksów Marvela wydawanych przez Muchę, nie uświadczycie loga Marvela, a logo Muchy. W środku mamy mnóstwo czwartych zeszytów, dosłownie The Astonishing X-Men, Generation Next, Gambit and the Externals, X-Men, Excalibur, Factor X, Weapon X. Tutaj też mamy zeszyt czwarty, The Amazing X-Men i X-Men Omega, już nie tom czwarty, tom zeszyt, cały czas mówię tom. W środku nie powinniśmy mieć... O, nie powinniśmy mieć wiele niespodzianek, ale dobrze, że nie dałem fioletowego tła dzisiaj, bo byśmy mieli troszkę jednolity odcinek. Ale w sumie tak, mamy fioletową wyklejkę, co jest zgodne z całą kolorystyką tomu, stopki redakcyjne, informacje o tomach, autorzy poszczególnych zeszytów. Mówiłem wam, nie jestem specem X-Menowym w ogóle, dlatego zupełnie nie zwróciłem uwagi, że jakby ten wzór zeszytów powtarza się po kolejnym. Tutaj też mamy zeszyty trzecie w poprzednim tomie, więc hej, to się wszystko zgadza. Tutaj mamy opisy, co było w poszczególnych zeszytach poprzednich, okładki i tak się prezentuje komiks. A, chyba wam nie wspomniałem, ten komiks ma wymiary 180 na 275 mm. W środku mamy papier kredowy, tak samo jak w przypadku innych komiksów i w sumie chyba wszystkich, które dzisiaj mamy w odcinku. Okładka Gambit and the Externals. Ale dobra, szybko przejdźmy sobie, przeskoczmy przez cały komiks, kilka przykładowych plansz. I zajrzyjmy sobie na sam koniec. Na końcu mamy spoilery, mamy zapowiedź X-Statix, tom pierwszy, to zakładam, że to jest zapowiedź od Muchy, a nie zapowiedź, która była oryginalnie w tym tomie, w oryginalnym wydaniu. To by nie miało trochę sensu, więc zakładam, że raczej dążymy do logiczniejszej opcji. I tak się prezentuje Era Apokalipsa, Księga czwarta. Przejdźmy do Deadpoola. Hej, czyżby to był pierwszy Deadpool wydany przez Muchę? Jest to całkiem możliwe. Jest to kontynuacja tej linii Czerń, Biel i Krew, tej, której były ostatnio dwa tomy, które też wam pokazywałem na kanale. I tak, wymiary są takie same jak w przypadku Ery Apokalipsy. <laughs> Akurat pokazałem wam księgę trzecią, ale to nie ma znaczenia. Takie same jak w przypadku Księgi Apokalipsa. W środku mamy 152 strony, czyli troszkę mniej niż w przypadku tamtej serii, aczkolwiek to się pokrywa mniej więcej z tym, co było w przypadku Wolverina i Carnage'a. Cena okładkowa to 69 zł.
Na środku mamy cztery zeszyty serii Deadpool, Black, White and Blood. Tak samo jak zresztą w przypadku Wolverina i Carnage'a. Te serie mają coś ze sobą wspólnego i mają ze sobą wspólnego całą ogólnie stylistykę i design tych komiksów i jakby założenie, według których powstała ta seria. I ta seria jest dosyć świeża. W przypadku innych komiksów od Muchy mamy zwykle do czynienia z komiksami, które były wydawane już jakiś czas temu. No nie wiem, może jakaś Jessica Jones była świeższa, ale ta seria jest naprawdę świeża. To są rzeczy z tamtego roku, z tego roku nawet, nie wiem. To są bardzo świeże rzeczy. Tam widziałem, że też Elektra jest w zapowiedziach. Tego będzie o wiele, wiele więcej. I jakby, hej, ciekawe, że akurat z innego frontu, z innego wydawnictwa dostajemy też bieżące komiksy Marvela. Na końcu mamy kilka okładek alternatywnych. Na końcu mamy też przypominajki, że są inne już tomy tej serii wydane, ale po co mam pokazywać tylko te zapowiedzi? Mogę wam pokazać, jak wszystkie trzy wyglądają obok siebie. Carnage oraz Wolverine. Wszystkie grzbiety wyglądają zaskakująco identycznie. Naprawdę. Różnią się dosłownie jakby poszczególnymi postaciami na grzbietach i logotypami. Chyba w końcu zapomniałem wspomnieć o wydaniu, bo wiadomo, jak każdy widzi, to jest wydanie twarde, ale jest takie samo jak w przypadku Ery Apokalipsa, czyli twarda oprawa, śliska, bez folii soft touch, matowa, taka jest po prostu. <laughs> Bez żadnego lakieru wybiórczego, po prostu tak sobie oto jest komiks. To jest komiks i oto jest on. Co? Przejdźmy do komiksów Marvela wydanych przez Egmont w tym miesiącu albo na przełomie miesiąca. W ogóle trzeba wspomnieć, te dwa komiksy, o których przed chwilą mówiłem, były wydane jakoś w pierwszej połowie miesiąca. To były, wiecie, 12, 11 maja. Tak, dosłownie. Pokazuje mi, że X-Meni wyszli 11 maja, a Deadpool 12 maja. Nie wiem, czy tak dokładnie było, ale coś w tych okolicach. Pierwszym z nich, trochę tak zaczynam od strony, jest Avengers, tom 4, Wojna Światów, miękka oprawa ze skrzydełkami, błyszcząca okładka, skrzydełka, lewa, prawa, zapowiedź na końcu. Hej, przeskoczyliśmy do samego końca. Cena okładkowa 39,99, jeszcze stara cena, ale tom też nie jest jakiś specjalnie za gruby, 108 stron, tak samo jak w przypadku chyba poprzedniego tomu, nie chcę wam skłamać. Poprzedni tom Wojna Wampirów też był jakiś chudszy, w przeciwieństwie do na przykład drugiego tomu, który tam był troszkę grubszy. Tom trzeci miał trochę więcej, 116 stron, tutaj mamy 108 stron. To jest jakby część eventu Wojna Światów, o którym będzie zaraz w kolejnym tomie, który mamy dzisiaj na talerzu, który jest w sumie głównym daniem dzisiejszym. Tutaj w środku Avengersów mamy zeszyty od 18 do 21 oraz Free Comic Book Days 2019 roku, czyli jak zwykle 3 lata do tyłu. Zajrzyjmy sobie do środka. Papier kredowy, na początku informacje o autorach. Jason Aaron jest odpowiedzialny za Avengersów. Dalej na początku mamy okładki i tak się prezentuje komiks. 108 stron komiksu, papier kredowy, ale o tym już wszystkim wiecie. Papier kredowy jest, jeśli jeszcze nie wiecie jakimś cudem, jest taki śliski, błyszczący, Na pewno nie jest taki szorstki, bardziej jest przyjemny, znaczy nie taki miękki, mięciusi, <laughs> tylko taki śliski. Nie taki jak na przykład ta kolekcja Carrefourowa. Ja wiem, że ja cały czas przywołuję tę kolekcję Carrefourową, ale ja naprawdę myślę, że to jest dobry punkt odniesienia dla ludzi, którzy nie czytają aż tak dużo komiksów, a zaczęli czytać dlatego, że kupili tę kolekcję Marvela z Carrefoura. Dobrze, komiks już widzieliście. Na końcu mamy okładki alternatywne, warianty okładek. Mamy dużo mamy zapowiedzi, jeśli chodzi o Wojnę Światów, ale w każdym razie kolejny tom Avengers to będzie Wyścig upiornych jeźdźców, a tutaj mamy Poznaj całą historię Wojny Światów, Thor Odrodzony. Już tutaj mamy dwa poprzednie tomy Thora, które były ostatnio, zresztą drugi tom pokazywałem wam niedawno, Wojna Światów, o której zaraz, Uncanny X-Men w czerwcu, Venom w lipcu, Deadpool w lipcu, Thor w sierpniu i Iron Man tom drugi w sierpniu. Czy każdy z nich jakoś tam się wiąże z tą Wojną Światów? Możliwe. Ale hej, zamieńmy sobie cyferki w liczbie stron, którą tutaj mamy, czyli 108 stron, zamieńmy je na 180 stron Wojny Światów. Tak, troszkę grubszy tom, ale jeśli chodzi o event, to nie jest coś ponadgabarytowego, czego nie widzieliśmy jeszcze w przypadku miękkich opraw ze skrzydełkami w Marvel Now, Marvel Now 2.0, Marvel Freshach. Wydanie dokładnie takie samo, błyszcząca okładka, miękka oprawa ze skrzydełkami, w środku mamy 6 zeszytów War of the Realms, tak się nazywa ta seria w oryginale i tak się prezentuje komiks z wewnątrz. Mamy stopki redakcyjne, mamy widowiskowe panoramy, mamy dużo detali, mamy Jason Aaron dopilnował tego eventu na pewno. Pod kątem fabuły, jeśli ufacie nazwisku Jasona Aarona, no to możecie iść w nią w zaparte. Jest bardzo kolorowy, jest bardzo boski. <laughs> Ten event, jest dużo rzeczy, które się dzieje i przejdźmy sobie do samego końca. Tak jak mówiłem wcześniej, 180 stron, czyli no trochę więcej niż w przypadku takich standardowych Marvel Freshów, Marvel dawniej, Marvel Now, Marvel Now 2.0, ale to też nie jest jakiś największy event. Jeśli chodzi o objętość stron, nie mówiąc o skali, to już każdy z was musi ocenić po przeczytaniu tego komiksu. Na końcu mamy okładki alternatywne oraz inne dodatkowe rzeczy. Tak, nie, to wszystko są okładki alternatywne z postaciami, z rysunkami. Mamy też dwie strony szkiców, inne tomy z serii Thor, Wojnę Światów, to samo co widzieliśmy przed chwilą w Avengersach oraz zapowiedź tomu Król Thor, który będzie wkrótce. Był również w katalogu Egmontu na ten rok. Tak więc tak się prezentują dwa tomy z Marvel Fresh. Kolejne rzeczy to są dobre rzeczy. Zresztą mamy dzisiaj same dobre rzeczy. Kiedy na tym kanale nie było dobrych rzeczy? Zajrzyjmy sobie do Daredevila Marka Waida. To jest komiks. Zbliżamy się powolutku do tych Marvel Now w twardej oprawie. To znaczy w sumie zbliżyliśmy się na tyle bardzo, że aż weszliśmy w ten Marvel Now ostatnio, gdy był chociażby tom Lepsi wrogowie Spidermana, bo tak, to była dosłownie seria Superior Foes of Spider-Man z Marvel Now, a tutaj mamy Daredevila Marka Waida, który jakby powoli zmierza do tego, co będzie później w Marvel Now, bo to jest komiks z 2011 roku, a konkretnie zeszyty od 1 do 10 oraz 10.1, Amazing Spider-Man 677, a wszystko to zapakowane w twardą oprawę jak to komiksy z Marvel Classic, ale w odróżnieniu od tego, co mieliśmy w przypadku komiksów Muchy, tutaj mamy folię soft touch, dlatego cały ten komiks jest miękki, przyjemny w dotyku, taki aż... Nie wiem, czy to moje ręce, czy to ten komiks, ale taki aż też klejący <laughs> trochę. Może przesadzam, ale tak, to chyba jest po prostu efekt tego, że był w ciepłym miejscu i dlatego mi się tak wydaje. W każdym razie tak się prezentuje grzbiet, taki trochę zahacza już o te klimaty Marvel Now, co nie? Cena okładkowa to 129,99, w środku mamy 288 stron komiksów. Zajrzyjmy sobie do niego. Czarna wyklejka, bez zaskoczenia. Uuu, ładne. I tak się prezentuje ten komiks wewnątrz. Dla fanów Daredevila jest to na pewno pozycja obowiązkowa. Tak samo jak zresztą wszystkie komiksy, które wychodziły ostatnio, czyli jakieś Millery, Brubakery. I mam zresztą do porównania wam zaraz Nieustraszonego, ostatni tom, który wam pokazywałem na kanale, tak żeby sobie porównać 1 do 1, jak to się prezentuje. Ale jeszcze przejrzyjmy sobie kawałek trochę komiksu. W środku papier kredowy, tak samo jak w przypadku innych komiksów, które mamy dzisiaj. Przestanę gadać na chwilę i dam wam pokontemplować, jak wygląda ten komiks. Pomiędzy zeszytami mamy okładki zeszytów oraz okładki alternatywne, a na końcu mamy dodatki. Dodatki od twórców, takie w sumie trochę autowywiady <laughs> z twórcami, które są stworzone na potrzeby tego komiksu, prawdopodobnie na potrzeby wydania oryginalnego. Tak, na pewno dla polskiego wydania to robili. Jak ja czasami coś powiem, to wiecie, tylko się załamać, załamać ręce. Ale w każdym razie mamy więcej okładek, szkiców i zapowiedź kolejnego tomu, który jest planowany na wrzesień tego roku. I to tyle. W porównaniu do Daredevila Nieustraszonego, tego ostatniego tomu siódmego, który mieliśmy na kanale, prezentuje się to tak. Jak widzicie, nadal mamy tendencję taką, że coraz częściej mamy jakby domyślne kolory loga Marvel na grzbiecie, nie te odwrócone, ale wszystko na półce będzie się prezentować bardzo ładnie ze sobą. Nawet powiedziałbym, że ładniej niż Daredevil Millera z Nieustraszonym. Te dwa komiksy jakoś tak są bardziej, nie wiem jak wy to oceniacie, ale jak dla mnie są bardziej kompatybilne obok siebie. Ale żeby wam zwizualizować, jak bardzo papier drożeje, to spójrzcie na grzbiety tych komiksów. Tutaj mamy Wade'a, który ma 280 stron, a tutaj siódmy tom Nieustraszonego, pewnie coś koło 400. A cena okładkowa nie różni się aż tak bardzo, ponieważ Nieustraszony był dosłownie 10 zł droższy.
Ale wiecie, to było już jakiś czas temu. Także kupujcie komiksy, bo to jest dobra lokata. Dobra, i ostatnia perełka, wisienka na torcie, czyli Thor J. Michaela Straczyńskiego. 504 strony w takim twardym wydaniu. Wow, ten komiks robi wrażenie. Nie będę mówić za dużo o wydaniu, jest takie same jak w przypadku Daredevila Marka Waida, tylko grubsze 508 stron. Cena okładkowa 199,99, tak, cena też robi wrażenie. W środku mamy zeszyty Fantastycznej Czwórki, tak, Fantastycznej Czwórki 538 i 7, Thor od 1 do 12 oraz 600 do 603 oraz zeszytu Thor Giant Size Finale. Żeby wam zwizualizować, ta seria Thor, ta konkretnie tutaj zeszyty od 1 do 12, to są lata 2007-2008. Seria zamknęła się w 12 zeszytach, a później została relaunchowana jako no ta główna numeracja tom Thora numer 600, później 601, 602, 603 i zakończony w zeszycie Thor Giant Size Finale. Czyli to jest długo przed tym, jak Jason Aaron zajął się tą serią, to znaczy długo później mieliśmy jeszcze te zeszyty serii Thor, później jako 600 coś, później ta seria zmieniła nazwę na Journey into Mystery. Nie będę wam opowiadać o tej historii, z czego ta nazwa się wywodzi, to już musicie uderzyć do historyków marvelowskich, ja tu tylko sprzątam <laughs> i prezentuję wam te komiksy. W środku papier kredowy i tak się prezentuje ten komiks. Dużo tego komiksu, dużo tego Thora. W sumie zabawne jest obserwowanie tego, że później ta seria, która szła po tym, była wydawana przy okazji filmu Thor w 2011-2010 roku. Pomiędzy mamy okładki alternatywne, pomiędzy poszczególnymi zeszytami. Tak się prezentuje jeszcze dalej ten komiks. Trzeba to traktować jako taki pojedynczy tom. Nie wiem, czy Egmont zamierza to wydać dalej, czy zamierza sięgnąć jakby dalej po tę linię. W katalogu był ten tom zaprezentowany jako po prostu pojedyncza rzecz, którą można przeczytać. Na końcu okładki alternatywne, dużo, dużo okładek alternatywnych. Na końcu wszystkie reklamy innych zeszytów Thora, które wyszły u nas w Polsce oraz tego nowego z Marvel Fresh, którego nawet jest zapowiedź czwartego tomu, nie, przepraszam, to jest trzeci tom Thor Kres Wojny. O tych komiksach też mówiłem wam na kanale. Jeden z nich nawet mam tutaj pod ręką, czyli pierwszy tom Thor Odrodzony. Jakbyście mieli tego Thora, to możecie sobie porównać, jak to się mniej więcej prezentuje. I ten komiks też był wydany 1 czerwca. Zapomniałem wspomnieć, że ten komiks był z 18 maja, tak. Ten komiks już sobie troszkę leżał dłużej. Dobrze, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Było dużo komiksów Marvela. Mam nadzieję, że wszyscy fani Marvela jesteście najedzeni przynajmniej na te kilka tygodni, dopóki nie przyjdą kolejne komiksy. <laughs> A jeśli jeszcze nie macie któregoś z tych tomów, to możecie je kupić, klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Tam znajdziecie porównywarkę cen. To jest szczególnie ważne w przypadku tych najgrubszych, najdroższych tomiszczy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie. Co to był za zamach?